Tydy!
No i siemaneczka, wracamy z kolejnym odcinkiem.
Jej.
W ostatnim odcinku byliśmy w kościele, a teraz chcieliśmy iść do Marka.
Tak.
Tak, bo tutaj skończyliśmy.
Mały fail.
<laughs> Jakie malunki.
Whiskas nie mógł się doczekać i wszedł. Czyli skończyliśmy zadanie i
Ma.
Tak, zaraz wam pokażę na tabie.
Whiskas za karę.
Było coś takiego.
Teraz Whiskas za karę wszystko wam przeczyta.
Whiskas wchodzi, mówi, że nie ma tam w ogóle villagera. I nagle...
Nie ma.
W czym mogę pomóc? Whiskas, witam, lecz ja nie przyszedłem do pana głównie z powodu kupna czegoś, lecz
Whiskas ma czytać za karę.
Flip.
w celu poinformowania o pańskim synie. Boże, to on żyje.
A tak.
Tak, znajdował się przy opuszczonym metrze i zaraz potem porwał go władca metra. Właśnie go uratowałem, a władca metra zginął. Pańskiemu synowi nic nie jest. Uff, dzięki Bogu, bardzo ci dziękuję. Proszę wejść tą 15 sztabek dostaliśmy. Nawet.
Jej.
Nie jest, bo nie dostał to Whiskas. Nie jest to dużo, ale może ci...
Tylko panie kamerzysto, proszę do środka, niech pan zobaczy. No nie ma nikogo, no kurde, no.
Tu, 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 tu. Proszę trzymać mi drzwi.
Nie ma Marka.
No, proszę. No, nie ma nikogo.
No i a w dzisiejszym odcinku może on tu jest?
Rozmawialiśmy z duchem. Nie, tu go też nie ma, sprawdzałem.
Jakiś El Parkour, czyli to, co ja lubię.
<laughs> Kazu.
O. <laughs>
<laughs> Au.
Dobra, ruszymy główny wątek do przodu, czy będziemy tak cały czas?
No dobra. W dzisiejszym odcinku idziemy na bramę wschodnią, zachodnią, która to była?
Nie, no dobra, ruszamy dalej, bo... To było chyba wschodnia bodajże. Czekajcie, już wam mówię. Nie, zachodnia, przepraszam. Musimy ruszyć na bramę zachodnią w celu popłynięcia przez morze do samego Gora.
No to chyba to jest zachód, co?
Ta brama.
Przerwało cię, wiesz, Whiskas?
Patrzcie. O, fuck. No, miał, znaczy się. No.
Chyba tu, tak?
Ale na szczęście ci przerwało w tym momencie, więc nie słyszałem.
To patrz. Okej.
Dasz mi łódeczkę, czy mam płynąć w pław?
Tak.
Świnia!
Zaraz to mam. Nie było świnia.
Ja pierwsza.
No nie. Się utopiłem.
A mi to łódki nie dają, fajnie.
No, jedziesz kamerzysta, będziesz... <clears throat> No, <laughs> kasy już na pedał.
Kazu!
No bo ja myślałam, że już.
<laughs> A za mnie się czepiają. I
Ale ja przy... Oj, coś odblokowałam coś.
nowe zadanie. Daniel? Za ukończenie losowy przedmiot.
Jelon?
Jep.
Ej, dostałam klucz do kostnicy.
Pozdrawiamy Jelona.
Taki nasz kolega.
Przypadek?
I tu mam ten opis, poczekajcie. Dziennik Daniela. Tuż na tej górze znalazłem dwa klucze do kostnicy. Nie mam pojęcia, co to za pomieszczenie oraz gdzie się znajduje. Drugi klucz zostawię tutaj, na wypadek, gdyby ktoś poszedł w moje ślady.
<laughs> Whiskas, co ty robisz?
Mam jeszcze dziennik. Nareszcie udało mi się wyruszyć w podróż za Koragorem. Rozbiłem to obozowisko w celu odpocznięcia od mojej podróży. Jak na razie nie trafiłem na żaden ślad. Zostaje mi tylko iść dalej w tajemniczy biom. Podpisane Daniel. Siedzę to.
Zatem czas ruszać.
Myślę, że Daniel by się nie ucieszył, że grzebiemy w jego...
Ale co to mieliśmy wysiąść, tak?
O, poparzyłam się.
Tak.
Dobra.
I tutaj jest gravelowa ścieżka.
Pa, moja łódeczko, żegnaj, fajnie się tu...
O, się zaczyna, się zaczyna.
Piesek, ja chcę mieć pieska.
Tak to się zawsze zaczyna.
Śnieżny zombie, au!
Chcę mieć pieska, ja chcę mieć pieska. Mam pieska, mam pieska. Ale go tu zostawię, bo zginie.
Tego nie było, znaczy się.
Czego?
Ja nie wiem, tutaj jakiś sztabka złota, coś ruszyło.
Ej, halo, Whiskas, Whiskas.
A może tam teraz za tobą.
Co?
Przed tobą.
No to przed tobą.
O nie, najpierw się bijemy,
O, w mordę, ale własna matka ma.
a potem...
O, Jesus, a czwarty skąd się wziął?
To nie rzucajmy się na to złoto, bo i tak nic nie możemy z tym złotem zrobić.
W sumie. Ale chociaż będziemy skrzynki zaliczać.
Tutaj,
Skrzynki zaliczysz fajnie.
jak ktoś chce żelazne buty, to tu leżą.
Może ty to lubisz.
Buty? A ja mam.
Żelazne.
No tak.
No, Mike nie ma, weź sobie.
Mike nie ma, nasz kamerzysta. Jeszcze kamerzysta zginie i będzie po serii.
I do głosu. Mike zginie, to po serii jest.
Już nieraz ginąłem, jakbyście nie założyli.
Cóż byłoby parę razy po serii?
No.
Co to za rakieta?
Co to za rakiety wystrzeliwujące z lasu?
O, faktycznie.
Muszę to szybko sprawdzić!
Biegniemy! Popylamy, zasuwamy, mrauczamy! Haha, spóźniliście się, człowieki.
Spóźniliście się człowieki Koragor.
Koragor już jest bardzo blisko zwycięstwa zapanowania nad waszą planetą. Ha, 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 ha. Zabij Morgana!
Mieliśmy zadanie zabij Morgana. Hannah Montana zabije Morgana.
O ku.
Okej.
Pana Morgana.
O, w mordę. O, w mordę, o, w mordę.
Ja jestem łucznikiem.
A to atakuj, bo ja się kryję za drzewkiem. Ściągam całe agro.
Ale tam są spawnery, więc ja cię mogę
No tak, tak, ale no.
Whiskas Ninja!
osłaniać, a ty tam osłaniać.
Na pierwszej kamerze.
Ale was się rzuci. O Jezu, au, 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 całe agro na mnie. Ała, kto mnie podpalił?
Pa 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 para pa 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 para pa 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 pa.
Kazu! Jesus, Kazu, Christ, Jego! Na miłość boską! Matko boską! No, zgasł. No, snajper z ciebie przedni, naprawdę.
Przetworzyłem się do wody.
Czoło mi się skończyły.
Ej, one też podpalają, oni też podpalają.
Aha. No, nie! No dobra.
Nie,
Gdzie jesteś, Minecraft?
To w końcu w którą stronę?
Kazu?
w lesie.
Gdzie my jesteśmy?
O, tu.
Whiskas, gdzie wy jesteście?
Chodź, Whiskas.
Gdzie wy jesteście? Zostawili mnie sami, widzicie?
Nie wiem. Zgubiliśmy się. Drodzy widzowie, zgubiliśmy się. A nie, jesteśmy obok.
A tu, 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 tu.
Jesteśmy obok. Dobra.
Zrobiliśmy tylko kółko niepotrzebne.
Jak zwykle jestem panikarzem. Jupi! O, spadnę, spadnę.
On, nie, no nie.
Jep, nie ma. Zginął.
Zbugował. Ale tu są trumny, jak grzebać.
Miękka. Ja chcę głowę. Wiele kości.
Ja...
A ja informuję, że mi się skończył miecz.
Serio?
To musisz sobie zorganizować nowy.
Ochrona 4. By się przydało w sumie.
Co?
Złota klata. Że nie ma bata. Oh yeah.
Powolne opadanie. A.
<clears throat> Walka z bossem.
A ja nie mam miecza!
Morgan. 230 serduszek.
Ja będę was nagrywał.
Chcesz? Mam jakiegoś miecza. Nie, mam.
Ja będę czarnym szkieletem.
Czekaj, mam.
To będzie
Masz.
Daj chociaż coś.
lepsze.
No, dobra.
No, chociaż tyle.
To jest mój stary miecz chyba.
Teraz czarnym szkieletem.
Ale spoko. Ej, gdzie ty, Kazu, jesteś? A tu.
Co tam?
Kazu trochę przyczerniała.
Ludzie.
Spokojnie, drodzy widzowie, Kazu trochę
Jak białe.
Whiskas.
przyczerniała. Co?
Whiskas.
No ja.
O.
Koledzy.
A wy skąd? A ja was przepraszam bardzo.
Wstali z grobu.
A wy skąd? A tu skrzynka jest.
Coś tu.
Czaszka i buty.
A ja mam spodnie.
A ja mam caskę.
Idziemy do walki z bossem Morgana.
Dun, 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 dun.
To ja założę sobie czaskę.
<laughs> No, drodzy widzowie, szykuje się epicka walka. I to na jednym odcinku.
Ile nam czasu zostało?
Ile mamy minut?
Zostało nam jeszcze ponad...
No.
Z tego wynika, że 7 minut, więc powinniśmy zdążyć.
No to pasuje.
No to czas.
Wszyscy gotowi? Jedziemy! Będzie... No i się zawiesiłem.
Jazda, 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 jazda.
<laughs>
Jestem...
Jupi! O Jesus, o
O, już.
o matko. A nie wiedziałem, że idziemy na imprezę.
O.
Wziąłbym całą muzykę.
O, witaj w moim podwodnym raju, Knypku. Złaź gdziekolwiek jesteś.
Złaź gdziekolwiek jesteś.
Czy to ma jakieś znaczenie? I tak wy ludzie już przegraliście.
Tutaj włóż serce sługów Morgana.
Oj, zdziwisz się, kim czymkolwiek jesteś. Nie wiem, do czego jesteśmy zdolni. Masz mrał.
Haha, to jasne, słudzy brać go.
Ale tu nic nie ma.
A ja
Co to?
O, sługów.
jestem siwy, ja pi... Ta ja... Słabni ci słudzy.
Idziemy na niego.
Ty tam jakiś tam sługo, słabni ci twoi słudzy.
Ale musimy uważać, bo
Długa Morgana.
Bo co?
nam ma wylecieć na serce sługi i kula lawy. Tych sługów. Tak podejrzewam.
Ej, mam ślepotę w ogóle, nie? Ruską.
Wszyscy mamy.
Powolnienie i ślepoty.
Oj, sługa mnie uderzył. Tego nie widzę.
Umrzywaj za kazu, za piwo. No dobra, za to ostatnie nie.
Ej, mam węgiel.
Tak może...
Ej, jesteśmy nad lawą. Oż ty w mordę kopany.
Ale nie mam możliwości tam
Dopiero założyłeś.
Ała, ale dostałem.
wpaść.
Tak, dopiero zauważyłem.
I nie macie serca ani kuli lawy?
O, fuck.
Mam węgiel.
<laughs> Ej, Jezu! Dwóch się na mnie rzuciło.
To może to serce, ale to węgiel nie jest podpisane jako serce?
Nie, węgiel. Nie, czekaj. No węgiel. Wow!
Co mamy mieć? Kulę lawy i co?
Serce sługi Morgana.
Historia autora mapy, głowa, płotek.
Bo mam serce.
O, niestety ja nie mam kuli lawy.
Kula lawy, podejrzewam, że kula lawy to będzie to, co z magmowych tych.
Tutaj włóż kulę lawy.
Może na odwrót to się...
Naćpał nas i się cieszy, no co za...
Impreza!
Panią cygana barana.
Chciałem powiedzieć, co za głupek, ale...
Chyba się usmażył.
Ej, ale nie, to jest sługa. Już myślałem, że ten Morgan nam wpadł do lawy.
Wow! Coś mi leje.
Za nami! Charge! Do ataku! Będziemy prać wszystkich jak leci.
Wrzuciłaś tam coś?
Serce tak, ale jeszcze kulę lawy potrzebuję.
Ło w mordę.
Kula i z raudem nam wbił.
Widzicie, drodzy widzowie, co się wyprawia? Widzicie, jakie poświęcenie dla was robimy.
O, jest kula lawy. Biorę.
Bierz, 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 bierz.
Au, au, bije mnie tu jakiś frajer. Weź tego frajera do mnie zabij.
Ja tutaj z trzema walczę. Ja tu walczę z trzema.
Zaraz mnie zabije.
Kurde, sługi, nie umiecie sobie poradzić z takim słabiakiem?
Zaraz mnie zabije.
Jak zwykle muszę radzić sobie sam.
Morgan mnie tłucze.
No i właśnie mnie zabił.
Ja to układam tych.
Morgan mnie zabił.
Aha, tu zostałem sam. Fajnie.
Nie, no ja już tu jestem. To. Ej, jak mnie zabił Morgan, to mam jasno i widzę wszystko.
A ja nie.
Gdzie ten Morgan?
A mnie też niby zabił.
Mamy mały problem, ludzie.
Co?
To jest.
Morgan nam pływa w lawie.
O, fuck.
Czekaj, ja go tu wpuszczę. Chodź, Morgan, tu.
No jak on wejdzie?
Morgan.
Gdzie jest moje wiaderko z wodą?
Cholera.
Czekaj, mam bruk.
No to mamy malutki problem.
Morgan, weź łap, nie wiesz, no.
Cześć.
No ja tu nie mogę stawiać, mamy chyba ten.
Morgan, odsuń się, odsuń się.
My nie możemy...
Wodą go, wodą go!
Morgan, skocz tu, Morgan. Daj mi tego kobla. Ja uwolnię. Szybko, zanim on się spali. Morgan, kurde. O, Morgan. Szybko, chodź tu, Morgan. Skakuj tu.
Chodź tu. No chodź tu, tempa strzału.
No po co to postawiłeś? No i zajebiście.
No i po Morganie. <clears throat>
Fail. No i nie mamy płyty z Morgana. Flip.
No i nie możemy...
Ale ja mam płytę z kostnicy.
Ale tutaj, jeśli zabiłeś bossa, włóż tu jego płytę.
A weź włóż tą płytę, co?
No to płyta zadziała, tylko co potem z kostnicą? Chyba że Użyłam i wyciągnęłam.
Przepraszam, panie, musisz radzić sobie beze mnie. Ukończone. Zabij Morgana. Znajdź portal do świata Kora Kora.
Przepraszamy
Coś się otworzyło, coś się otworzyło, coś się otworzyło, coś się otworzyło.
za ten cheat. Było wyraźnie napisane, że nie możemy wkładać i wyciągać płyt, ale sami widzicie, że Morgan nam się utopił w lawie.
No, chcieliśmy go ratować, robiliśmy wszystko, nawet oszukiwaliśmy grę.
A ja słyszałem, że coś się otworzyło.
W istocie, ale co?
Jakiś piston.
Może gdzieś z tyłu. Albo pod nami, albo za nami. Nie, z tyłu nie.
No musimy...
Półtorej minuty.
Dobra, jak tam z czasem? Półtorej.
Niestety półtorej minuty. Klip.
No dobra.
No widzicie, drodzy widzowie, no niestety walka z Morganem nie należała do... Tego nie widziałem.
Nie ma.
<laughs> Niestety walka z Morganem nie należała do udanych, jak to widać. No niestety musieliśmy zcheatować to, jak Kazu mówiła.
Próbowaliśmy.
Niestety daliśmy dupy, jednym słowem.
Jak widzicie, nie wszystko tutaj działa tak, jak powinno. Czasami.
No niestety, mapka się zapowiada fajnie, w sumie jest fajna, tylko ma niestety niekiedy błędy.
To jest bardzo fajne.
No niestety ma takie błędy.
No. No cóż, to do następnego odcinka. Żegnajcie. No, ja ziewam, bo się spóźno.
Dajemy czat. Późno. W sumie, no to po raz kolejny nagrywamy o późnej godzinie, żeby był spokój dla was. I żeby nie było hałasu i nikt z zewnątrz nie narzekał, że nagrywamy.
O.
No to co? Machamy ładnie? Machamy, machamy, no, machamy.
I pa pa.
Jej! Pa, pa!
Pa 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 pa.